Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Moi drodzy, chciałbym skorzystać z okazji. Zapewne ci, co widzieli ostatni odcinek, trwają tutaj prace, może nie tyle prace, ale <laughs> trwają tutaj różne próby ładowania tego akumulatora. Powiem już tak, że w tej chwili już jestem po trzech różnych ładowarkach. W tej chwili już tutaj ładuję ten akumulator za pomocą mojego zasilacza i chciałbym, żebyście pisali w komentarzach, jakie macie pomysły na zastosowanie różnych algorytmów ładowania tutaj właśnie za pomocą tego zasilacza. No ja w tej chwili robię to pierwsze ładowanie, ustawiłem sobie tu piętnaście przecinek jeden wolta, dlatego piętnaście przecinek jeden, że uwzględniłem tutaj kompensację napięcia. Temperatura w warsztacie jest około dziesięć stopni, a więc myślę, że spokojnie można to napięcie podbić. Natomiast później myślę, zobaczę, będę obserwował, jak tutaj będzie spadać ten prąd ładowania. Wprowadzoną pojemność mierzę sobie za pomocą tego miernika, a potem myślę przełączę, obniżę to napięcie na jakieś trzynaście dziewięć i będę utrzymywał ten akumulator przez, no łącznie ten proces ładowania będzie trwał dwadzieścia cztery godziny. Jak macie jakieś pomysły na zastosowanie różnych algorytmów, różnych prądów, także jestem otwarty na propozycje. Tak jak mówię, w tej chwili już tu będę jakieś takie dziwne doświadczenia wykonywał. Na pewno sprawdzę, jak będzie się ładował ten akumulator przy większym prądzie ładowania, jak wypadnie ta jego skuteczność elektryczna. Mówiłem Wam, pytałem tam ostatnio w poście, jak oceniacie skuteczność tego akumulatora A G M. A więc powiem Wam już w tej chwili, że skuteczność tego A G M-a to jest dziewięćdziesiąt siedem procent. Naprawdę jestem pod wrażeniem, nie spodziewałem się takiej skuteczności. No ale cóż, no tak wyszło, co najmniej przy dwóch pomiarach, przy dwóch próbach ładowania i rozładowania, a więc tak to wygląda. Ja czekam na Wasze komentarze, piszcie, jakie tu algorytmy zastosować. Zobaczymy, co z tego wszystkiego tutaj może wyniknąć. O, chyba tyle. I jak zwykle pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam miłego, spokojnego weekendu. Trzymajcie się. Cześć.